Cześć, tu ThermoBajka. Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. W dzisiejszym filmie przygotuję dla Was wielkanocną zupę gulaszową z białą kiełbasą. Zapraszam! Moi drodzy, w dzisiejszym filmie chciałabym Wam przedstawić dwóch bohaterów. Pierwszym bohaterem jest Ignaś, którego przygody kulinarne możecie znaleźć tutaj. Ignasia miałam zaszczyt poznać osobiście w ostatni weekend na prezentacji naszego drugiego bohatera, czyli Thermomixa TM7. Zobaczcie, jak Ignaś wymiatał na tej prezentacji razem ze mną w Thermomix TM7. I wlewamy do środeczka. Tak?
Mhm.
Super. I dolejemy jeszcze troszkę. Będzie dużo masła, tak?
No.
Dobra. Przykrywamy. Idealnie. I obroty 4, tak?
Tak.
Dobra. To ustawiam 4, a Ty klikasz play. Kliknij tu. I dalej. Play. I to robi się kruszonka teraz, tak?
No tak.
Super. Proszę bardzo.
Ile trzeba dodać tych?
Wszystko to, co masz w tym opakowaniu. Teraz będziemy dusić, tak? Minutkę. Teraz gotujemy zupę.
Najpierw trzeba dusić.
Dobra. Układamy w niej zamarynowanego kurczaka. Proszę bardzo, zamarynowany kurczak. Dobra, teraz poukładaj troszkę, żeby był porówno. Super. I wrzucamy teraz nasze warzywka.
Całe?
Całe. Dobra. I kładziemy do góry. Proszę. Super. I zamykamy. Play. Za 20 minut będzie zupka gotowa. I jak Wam podobał się Ignaś, dajcie koniecznie znać w komentarzu. A tymczasem przejdziemy do przygotowania naszego dania, naszej zupy gulaszowej, do której przygotowania potrzebujemy.
Cebulę, czosnek, olej, boczek parzony, białą kiełbasę parzoną, czerwone wino wytrawne, białą fasolę wraz z zalewą, pasatę, wodę, bulion warzywny, liść laurowy, świeży rozmaryn, tymianek, majeranek, oregano oraz pieprz i do dekoracji natka z pietruszki. Przepis jak zawsze znajdziecie na platformie cookidoo. Ja już go sobie ustawiłam w moim tygodniu i rozpoczynamy gotowanie. Na początek do naczynia miksującego dodajemy 80 g cebuli pokrojonej w ćwiartki, dwa ząbki czosnku. Zamykamy i rozdrabniamy 5 sekund obroty. Pozycja 5. Klikamy play. Składniki zgarniamy na dno naczynia miksującego. Dodajemy teraz 20 g oleju, 200 g boczku parzonego w plastrach. Zamykamy i dusimy teraz 5 minut, 120 stopni, obroty, pozycja 1. Otwieramy i kolejno dodajemy teraz czerwone wino wytrawne 50 gramów, 400 gramów białej fasoli z puszki wraz z zalewą, koncentrat bulionu drobiowego, łyżeczkę, 200 gramów wody, 500 gramów przecieru pomidorowego typu passata. I teraz przyprawy: dwa liście laurowe suszone, gałązkę świeżego rozmarynu, pół łyżeczki oregano suszonego, pół łyżeczki tymianku suszonego, łyżeczkę suszonego majeranku i pół łyżeczki pieprzu.
Zamykamy i gotujemy teraz 20 minut, temperatura 100 stopni, obroty pozycja 1 wsteczne. Moi drodzy, zupa jest już gotowa. Zobaczcie, jak wygląda. Naleję troszkę do miseczki. Zupę można przystroić lekko natką z pietruszki. Kochani, dzisiaj zapraszam Was do odkrycia nieco innego smaku Wielkanocy, aromatycznej zupy gulaszowej z białą kiełbasą. Jest to połączenie tradycji z odrobiną kulinarnego twistu, co sprawdzi się świetnie na świątecznym stole. Zachęcam Was do wypróbowania przepisu, który znajdziecie w opisie tego filmu. Chciałabym również gorąco podziękować Ignasiowi i jego rodzicom za przyjęcie mnie w swoim domu oraz za przepiękne kwiaty, które towarzyszą dzisiaj nam w kuchni. A Wam, kochani, życzę spokojnych, zdrowych świąt wielkanocnych i do zobaczenia!